Cześć, siemanko, witajcie po tej stronie Adrianowski. Jak widzicie, jesteśmy w nowej grze. Już wam pokazuję, jak gra się nazywa. Ustawmy sobie angielski. Gra się nazywa, jak widzicie, Metal... Ach, poczekajcie, bo reklama <laughs> oczywiście musi wyskoczyć, polecić jakieś gówno. Dobra, spieprzajcie z tą reklamą. Co to w ogóle ma być? Czemu wyskakuje mi kolejna reklama? Okej, już jestem. Gra się nazywa Mental Hospital in Alicent Madness Demo. Niestety wersja demo, bo gra yy, oryginalna kosztuje tam złoty siedemdziesiąt dziewięć, bym musiał kupić sobie. <clears throat> Na razie zagramy sobie na demówce i zobaczymy, jak to wygląda. Więc zaczynajmy. Oczywiście gra jest tutaj z dźwiękiem. Nie wiem, czy taka może być głośność, bo żeby też było mnie słychać. O kurde. O ja się kręcę. Powiem wam, gra jest naprawdę dobrze dopracowana. To jest jakiś manekin. O kurde, ej, naprawdę wam powiem, że nie spodziewałem się tego, że ta gra będzie aż tak dobrze dopracowana. Więc wyjdźmy może z mojego pokoju. Zobaczmy, co tutaj się kryje. To jest chyba ta dziewczynka, która nam śpiewa. Chyba ona zginęła. Tam ktoś przeszedł. Na pewno ktoś tam przeszedł. Znowu są te same zdjęcia. Manekin znowu stoi. Dobra. Boję się, że ten manekin za nami pójdzie. Niestety drzwi nie mogę zamknąć. No, same się zamknęły. No, dziękuję bardzo. Czuję się bezpiecznie. Yy, ktoś gdzieś szybę wybił. Chyba tutaj. Bo tu są szyby.
Dobra. Wszędzie tapety są powyrywane. Jest naprawdę strasznie ten... My jesteśmy w takim pałacyku. Ten pałacyk jest strasznie zniszczony. Znowu się odezwało dziecko. Tu drzwi mogę zamknąć? Nie. Szkoda. Znowu ktoś je zamknął sam. Skąd ten manekin? O chuj. On rusza głową. Zobaczcie to. Nie podoba mi się to, manekinku. Halo, mogę zmienić? No Boże. Ej, to jest straszne, jak ten manekin się na mnie patrzy. Znowu ta dziewczynka. Ona jest jak hipiska. Może boję się. Trochę nie powiem wam. Mogę tu wyjść? Wow. Nagle taka przemiana z tak brzydkiego domku na tak ładny domek. Dobra, drzwi się zamknęły. O, mam bieg. Tego nie wiedziałem. Korytarze mi się naprawdę źle kojarzą. To jest znowu jakaś dziewczynka. Jezu, jaka ta gra jest dobrze dopracowana. Ej, naprawdę wam powiem, że ta gra jest naprawdę spoko dopracowana. Wszystko jest tak yy, ładne. Co tu mamy? Łazienka. O nie. O nie. Oczywiście wszędzie okrwawiona. Czyżby nie inaczej? Wszystko od krwi. Zamknę tą łazienkę, niech sobie ta łazienka tu będzie ładnie zamknięta. Bo nam nic z niej nie wyszło. Znowu, te, znowu jest ta dziewczynka. Boże, moja mama pisze. Tu jest ciemno w cholerę, nic nie widać. Coś tam jest?
Zamknięte. Przepraszam, że tam nic nie było widać, ale to jest za bardzo jakby przyciemnione. Znowu się zaczyna. O nie, ciemność. Dobra, jasność. Jak coś, przepraszam, że tak się mało boję, ale ja już taki jestem. Tu musiał być naprawdę porządny prank mi na twarz, by musiał się zrobić. Wtedy bym się wystraszył, ale tak to jestem w miarę... Co jest do cholery? Coś się zjebało. Nagle... Co jest nie tak? Te drzwi się zamkną na pewno. Kuźwa. Wiedziałem. Co to jest? Serce? O ja pierdolę. Co jest nie tak? Ej, co jest nie tak? Co jest nie tak? Co jest nie tak? Ej, ja stąd chcę wyjść. Ja stąd chcę wyjść. Te serce. Ej. Mogę wyjść? To jest straszne. Kurwa. To nie było, to, to nie było wcale przyjemne. Coś tu mogę. Boże. To jest naprawdę straszne. Są skok i schylania i spoko, nie wiedziałem nawet. Te drzwi są zamknięte. Na chwilę zgaszę tą latarkę. Znaczy nie latarkę, tylko noktowizor. Nie wiem, czy o to chodzi, żeby to właśnie patrzeć, czy to są duchy, wiecie? Czy o to właśnie chodzi? O nie. Mogę włączyć? Nie.
Tu nie ma żadnej laleczki. Znowu drzwi, znowu drzwi do łazienki, tak? To rozumiem, że jak teraz wejdę, to teraz coś będzie innego. To znowu to będzie serduszko sobie leżało. Teraz dziecko ryczy. Gdzie jest dziecko? Kuźwa, tu ciemno jest. Co jest nie tak? Co jest nie tak? Od cię pizgam. Jak ciemno nagle się zrobiło. To się nie robi teraz, coraz bardziej nieprzyjemnie. Odejdźcie ode mnie wszyscy źli, w ogóle, mili, niech wszyscy ode mnie odchodzą. Ja nie chcę mieć z nikim do czynienia. Znowu drzwi są. Drzwi są zamknięte. Czy mogę pootwierać jakieś szafki czy coś? Czy coś jest w tym? Bo dziecko popłakało. Drzwi się zamknęły. To co, mam się teraz cofnąć? Nie wiem, pobiegnijmy. Jezus! Kurwa! Ja pierdolę, się wystraszyłem. O mój Boże. Ej, nie... Chyba mnie ciarki przeszły. Ej, tego się nie spodziewałem, nie? Dobra. Ej, to jestem ja. Telefon gdzieś dzwoni. Gdzie jest telefon? Tej, halo. Gdzie mam odebrać telefon? Tu?
O kurde. Tamten jest wkurzony i to ostro. Uuu. Brak sygnału. O kuźwa, ej. Niemiła sytuacja. Yy... Skąd tu się wziął ten obraz? Skąd to jest takie oko? Nagle się tu wzięło. Czerwone. Nie podoba mi się to. Tu jest nadal ten film. Ojej. Mm. W ogóle się skapłem, że bateria. A i czemu działa? Ojej. Wydaje mi się, że chyba to będzie teraz tutaj u nas się działo. No tu ogólnie czysto, tutaj nic się nie dzieje. U nas w domu. A, wyszliśmy. Dobra. Oczywiście reklama. Musi sobie polecieć. Teraz musi to wyjść. Kuźwa, weźcie mi tą głupią reklamę, bo mnie zaraz szlag jasny trafi, krew nagła zaleje. No, jak widzicie, tak właśnie wyglądała Gierka Mental Hospital. Gierka, jak właśnie widzicie, jeszcze jest w wersji demo. Postaram się ogarnąć grę, jakby całą wersję, może coś się uda, może zakupię. Jak na razie to miałem dzisiaj Wam do pokazania. Jak się podało, jak się podobało, oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dawajcie znać, czy chcecie jakąś nową grę z horroru. Coś się postaram dla Was zagrać, nagrać. Polecam kanał mojego kolegę Tristanowskiego, on też zajmuje się nagrywaniem horrorów. I mam nadzieję, że też będzie Wam się wszystko podobało. To wszystko na dzisiejszym filmiku. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Cześć!